Wszyscy słyszeliśmy o Fatimie, Lourdes i Gietrzwałdzie. Ale czy wiesz, że w Polsce było wiele innych miejsc, gdzie wierni mówili o niezwykłych objawieniach Maryi? To historia często zapomniane, ale przejmujące i pełne nadziei. Zapraszam Cię w podróż po polskich sanktuariach i cudach, które do dziś fascynują i budzą wiarę. Pierwsza opowieść prowadzi nas do Lichenia. W 1830 roku prosty pasterz, Tomasz Kłossowski, ujrzał Matkę Bożą w lesie. Maryja trzymała w dłoniach krzyż i wezwała go do zmiany życia. Kilkadziesiąt lat później, w czasie epidemii cholery, inny człowiek, pasterz Mikołaj Sikatka, doświadczył objawień Matki Bożej. Maryja miała wzywać ludzi do modlitwy, do spowiedzi i pokuty. Zapowiedziała też karę dla tych, którzy odwrócą się od Boga, ale obiecała pomoc tym, którzy będą wierni. Wkrótce setki osób zaczęło pielgrzymować do miejsca objawień. Powstało sanktuarium Matki Bożej Licheńskiej, które dzisiaj jest jednym z najważniejszych miejsc kultu w Polsce. Kolejna historia pochodzi z Podlasia. W 1875 roku w Płonce Kościelnej dzieci zaczęły mówić o niezwykłych wizjach. Matka Boża miała im się ukazywać i zachęcać do modlitwy różańcowej, wytrwałości i wierności Kościołowi. To był czas prześladowań religijnych. Zamykano kościoły, zabraniano praktyk katolickich. Objawienia dawały ludziom pociechę i nadzieję, że Maryja jest blisko i nie opuszcza swojego ludu. Choć te wydarzenia nie zostały oficjalnie uznane przez Kościół, do dziś pamięć o nich jest żywa wśród mieszkańców regionu. W tym samym roku, w którym doszło do słynnych objawień w Gietrzwałdzie, w niewielkiej wiosce Siekierska Wola, również pojawiły się relacje o ukazaniach Matki Bożej. Objawienia te miały miejsce u kilku dzieci. Podobnie jak w Gietrzwałdzie, wezwanie Maryi było jasne: modlitwa, pokuta i życie zgodne z Ewangelią. Choć Kościół nie potwierdził oficjalnie tych wydarzeń, dla wielu wiernych były one potwierdzeniem, że Maryja troszczy się o Polaków, szczególnie w trudnych czasach zaborów i prześladowań. Cofnijmy się jeszcze dalej, do XVII wieku. W 1683 roku w Leśnej Podlaskiej wydarzyło się coś niezwykłego. Na klonie rosnącym na polu ukazała się ikona Matki Bożej z Dzieciątkiem. Obraz świecił niezwykłym blaskiem i został uznany za cudowne objawienie. Wkrótce w miejscu tym powstało sanktuarium, które istnieje do dziś. Do ikony Maryi Leśniańskiej przybywali pielgrzymi z całej Polski, prosząc o uzdrowienia i łaski.
Wielu świadczyło o cudownych uzdrowieniach i przemianach życia. Kolejne miejsce to Studzieniczna, niewielka wieś na Podlasiu, otoczona jeziorami i lasami. Według przekazów w XVI wieku Maryja ukazała się tam nad wodami jeziora. Z czasem w tym miejscu powstało sanktuarium i cudowne źródełko, do którego do dziś pielgrzymują wierni, prosząc o uzdrowienie duszy i ciała. Studzieniczna szczególnie zasłynęła w XX wieku, gdy modlił się tam Jan Paweł II podczas swojej pielgrzymki do Polski. W Rokitnie w XVII wieku zasłynął wizerunek Matki Bożej cierpliwie słuchającej. Według tradycji Maryja miała objawić się w cudownym obrazie, który do dziś czczony jest w sanktuarium. Setki świadectw uzdrowień i duchowych nawróceń sprawiły, że Rokitno stało się jednym z ważniejszych miejsc maryjnych w Polsce. Do dziś pielgrzymi przybywają tam, aby powierzać Maryi swoje troski i cierpienia. Choć oficjalnie tylko Gietrzwałd został uznany przez Kościół, Polska kryje w sobie wiele historii o spotkaniach z Matką Bożą. Licheń, Płonka Kościelna, Siekierska Wola, Leśna Podlaska, Studzieniczna, Rokitno. Każde z tych miejsc ma swoją unikalną opowieść i duchowe przesłanie. We wszystkich przypadkach Maryja przychodziła z podobnym wołaniem do modlitwy, do pokuty i do życia w wierności Bogu. To niezwykłe, jak mocno te przesłania pozostają aktualne również dzisiaj. A ty? Które z tych objawień poruszyło cię najbardziej? Czy wierzysz, że Matka Boża wciąż mówi do nas przez takie wydarzenia? Podziel się w komentarzu, a najciekawsze świadectwa opublikuję anonimowo w kolejnym materiale.